Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to po małej przerwie, w sumie takiej niedługiej, będzie kolejny film z Bleach Soul Resonance. No i tutaj gościnnie mamy Ikaku, więc to będzie generalnie film, tak jak zresztą w tytule, z summonami. Troszkę czekałem na te summony, bo chciałem nazbierać. Nie będzie to jeszcze summonowanie po Bankai Ichigo. Takie summony też planuję i znaczy akurat Stampa to nie wiem, czy się uda, bo wiadomo, waluta ograniczona. Na tym filmie chciałbym zrobić sobie select banera. No i wybrałem Uraharę, bo Uraharę nie mam, bo dostałem tutaj Byakuję, na co nie narzekam, bo Byakuya to jest mega dobra postać. Ale generalnie Urahara to jest najlepszy obecnie, z tego co się orientuję, support w grze, postać wspierająca, który pasuje po prostu do każdego dosłownie teamu, gdzie go nie wrzucicie, będzie dobrze. On po prostu boostuje drużynkę całkiem nieźle, zwiększa obrażenia i te sprawy. I spróbujemy, generalnie na tym filmie ja dostanę na pewno Uraharę, bo już dziesięć zrobiłem, mam dziesięć na osiemdziesiąt i siedemdziesiąt nazbierałem. No i później sobie spróbujemy jeszcze Stampa dla niego zgarnąć, jeżeli się nie uda, no to już pewnie poza filmem gdzieś tam spróbuję. No ale no, mam nadzieję, że tutaj troszkę szczęście dopiszę. Tutaj, tak jak mówię, będzie gwarant na pewno. Z tym, że też mam nadzieję, że uda się być może wyrwać go przed osiemdziesiątym summonem, może jakoś szybko. No i wtedy resztę summonów zrobimy sobie tutaj na tym banerze po prostu. Do bonusa sobie będziemy już tutaj zbierali. Nie wiem jak tam... Aha, dziewięć na osiemdziesiąt mam dopiero do gwaranta. Mniejsza o to. Lecimy. Generalnie animacje nie są mi do końca znane. Wiem, że jak Ichigo ma maskę na summonie Hollowa, to będzie raczej S S R K. Ale nie... O, jest maska, ty. Od razu S S R K? No proszę, powiedziałem, że jak będzie maska, to S S R K i od razu na dzień dobry. Czyżby te zero przecinek osiem procent wskoczyło? No jest, Benihime. Proszę bardzo. Od razu Urahara. Na dzień dobry. W drugim summonie w sumie, bo tak jak wam mówiłem na początku, miałem dziesięć na osiemdziesiąt. Ty jeszcze może drugi wleci, co? To by było. Dobra, Shikai. Nie będzie już nic, nie? Chyba. To już chyba koniec. Ale bardzo ładnie, bardzo się cieszę. Elegancko poszło. <laughs> To, to, to raczej narzek... I od razu ten banner znika oczywiście. No i tutaj raczej będę brał tikety do tego, nie? Wiadomo. Jak to wygląda też tutaj.
Czy... Chociaż mi się wydaje, że starczy mi na wszystko, nie? Że pięć dni mamy na wymianę. Więc nawet jak wezmę teraz to, to i tak mi jeszcze starczy pewnie na te trzy, jak zaraz zrobię summony, nie? Dobra, polecimy po Stampa teraz. I później się przeniesiemy jeszcze na ten banner. Dobra, czyli łącznie będzie ponad sto summonów. Dobra. No może szczęście tutaj też dopiszę. Nie ma maski, ale nie wiem. Chociaż dobra, obstawiam, że tutaj nie będzie nic, więc to może sobie zeskipujemy. Obstawiam, że to jest takie jak w Genshinie, nie? Na przykład, że tam się zmienia kolorek, więc jeżeli nie ma tej maski, to pewnie lipa. Nie wiem, czy jeszcze jakieś inne tutaj wzmianki, jakieś ukryte są te wskazówki, czy tylko maska Hollowa. No i lipa. Z postacią poszło ok, tutaj niestety nie będzie stampa. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Mogę wymienić wszystkie trzy? Mogę, dobra. Ja jestem ciekaw, czy jest coś takiego jak jak ten yy, Soft P T, nie? Tu nie będzie, także zrobimy sobie pojedynczo. Dobra.
俺は残月の力を借りて
O, Ichigo Shikai. Spoko, to jest spoko, bo wtedy się dostaje więcej tej waluty tam do wymiany w sklepie, nie? Więc jeżeli ma mi wpaść jakaś tam kopia, powtórka, to o, widzicie, już mogę sobie dwa sobie dwa kolejne tikeciki wymienić. Dobra, także tutaj już, proszę bardzo, mam teraz na pięćdziesiąt, prawie na czterdzieści osiem, jak to wszystko zrobię. I jeszcze jak tutaj te zrobię, to pewnie też wpadnie troszkę tej waluty do wymiany. Dobra, lecimy. Tutaj co wpadnie, to wpadnie. Podejrzewam, że jeżeli jest soft P T, to zaczyna się tak po sześćdziesiątym, nie od sześćdziesiątego piątego. Jak w Wuthering Waves.
山ほどの人を守りて。
Initial Ichigo, dobra. Lecim dalej. Dawaj maskę Hollowa, hopie. Raz żeś założył i co? I to będzie koniec. Tutaj mamy nowego stampa. Dobra, dwadzieścia dziewięć na osiemdziesiąt. Maska? Nie będzie. Dobra, dwadzieścia. Ciekawe. A, no to powoli leci. Myślałem, że troszkę szybciej będzie. Pewnie później z każdym kolejnym summonem będzie lepiej, bo jak się wymaksuje te postacie tam zwykłe typu Ichigo Shikai, Ichigo Initial i tak dalej, to wtedy jak będzie się miało maksymalną ilość kopii, to się dostaje więcej tej waluty.
の力を借りて
Na razie jeszcze dostaję po dwadzieścia. Zresztą zobaczę sobie, jak to wygląda.
あがいても埋めようのない。
Jeżeli chodzi o Shikai. Będzie piątka chyba? Pią- piąty? Czy nie? Tak, piątki, dobra. Piąteczka będzie, czyli można powiedzieć B jeden, nie? W tym przypadku jest to B literka. I tutaj będzie po prostu B pięć w sensie mam. I tutaj B jeden. Jeszcze jakaś Rukia tutaj. Uryu nie. Orihime. B jeden, Sado B dwa. Super. Jak najszybciej właśnie pomaksować te postacie, bo wtedy więcej po prostu będzie za kopię, nie? Aczkolwiek wiadomo, że to nie zależy od nas graczy, co gra da, to da po prostu i tyle. To też pewnie na dniach dokończę, bo tam sześć mi bra- tym brakuje. A z tego co słyszałem, broń, znaczy stam dla Urahary jest bardzo ważny. Zwiększa maksymalne jego możliwości. Nie każdy potrzebuje, ale Urahara ponoć potrzebuje.
後手じゅうさん体じゅう に ばん隊。
Nemu to jest nowa postać, nie? I to dwa razy aż. No dobra, niech będzie. I ostatni. Teoretycznie wjeżdżamy już na tereny Soft P T, jeżeli jest, bo w sumie nie wiem, czy jest, nie chce mi się za bardzo tutaj doczytywać. Aha, bo to jest starter, dobra, to nie. Zresztą nie zawsze jest tutaj wzmianka o Soft P T. W niektórych grach po prostu o tym nie piszą. No i lipa. Początek mega dobry i to mega, mega dobry, nie? Bo pierwszy, od razu pierwsza dziesiąteczka na filmie i od razu wpadł, a tutaj no później się troszkę coś popsuło. Także tutaj już pięćdziesiąt jeden mamy. No ale powinienem dozbierać, nie? Bo ja jeszcze dużo tak naprawdę w grze mam do zrobienia. Nie raszuję gry, gram sobie tak na spokojnie.
作戦を考 え
I to tak bardzo na spokojnie.
ありがとうございます。
Bondary jeszcze mogę zrobić. Dobra, cyk. I do Orihime B dwa. Tak gram sobie w swoim tempie, mega na spokojnie. Nie spieszę się z raszowaniem całego kontentu. Głównie tam wiadomo eventy eventami, bo są ograniczone czasowo, więc warto robić. Tego Uraharę sobie od razu zrobimy na czterdziesty i później poza filmem pewnie nawet na pięćdziesiąty. Nie mam expa w ogóle, tak? Ciekawe. Dobra, jakiś event. Dokończymy sobie tutaj sto dziesięć, dwieście tysięcy złota. Tutaj jeszcze muszę skończyć już niedaleko. Aczkolwiek na to jest dwadzieścia pięć dni akurat, więc tutaj nie ma pośpiechu. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Swoje gdzieś tam możecie rezultaty summonów wrzucać W komentarzach, jeżeli tylko macie na to ochotę, możecie się pochwalić, co dostaliście, czy nadal gracie, czy gra wam się podoba nadal po tym czasie, bo wiadomo, że już troszkę minęło od premiery, czy gra nadal utrzymuje poziom. Fajny jest to, że twórcy ostatnio nam dali dziesięć summonów i trzysta jade'ów za brak działania gildii. W ten sposób chyba zostało to ujęte jakoś tam. Więc fajnie, że... Aha, tutaj jest jeszcze tikecik jeden, dwa w sumie już mam. Więc fajnie, że twórcy dają dużo dobrego za friko. I naprawdę sporo tych summonów można zgarnąć. Nadal ubolewam, że nie ma klienta na pecety, ale może z czasem się doczekamy, zobaczymy. Także co, życzę wam miłego dnia. Ja jeżeli gildie oczywiście wrócą już do gry, bo widziałem, że gildii chyba w ogóle na razie nie ma, no to wtedy pewnie pomyślę nad założeniem gildii. Życzę wam powodzenia w waszych summonach, przemiłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.